Jestem w klubie fitness. obok mnie stoi widz naszego programu, Björn Lancerat. Bjorn ma intrygujące pytanie. Tak, co wieczór znajduję w pępku kłaczki. Chciałbym się dowiedzieć, jak tam wchodzą i czy pomogłoby, gdybym zgolił brzuch. Nie wiedziałam, że coś takiego istnieje. Nie mam tego problemu. Możesz podnieść t-shirt i je pokazać? Jasne, co wieczór znajduję takie kłaczki w pępku Całkiem sporo W fitness klubie trenuje sporo ludzi Sprawdźmy, czy spotkali się z tym zjawiskiem Czy ma pan paproszki w pępku? Co takiego? Raczej nie, co to? Paproszki Pończoszki? Nie pończoszki, ale paproszki. Nie mam twoich paproszków w moim pępku. Paproszki. A, paproszki. Czy mam paproszki? Rzadko. Jeśli ma się duży brzuch. Słyszałeś? Czy mam paproszki w pępku? W tej chwili nie. Żadnych? Ach... Dziennik Sonda potwierdziła wyniki australijskich badań. Paproszki w pępku mają przede wszystkim mężczyźni z owłosionym brzuchem. Izabel skontaktowała się z Instytutem Młodzieżowym w Münchengladbach. Gladbach. So, Jörn. ma w pępku paproszki i chcielibyśmy się dowiedzieć, skąd się biorą. Jörn, pokaż. Paproszki w pępku? To znajduję co wieczór. Pochodzą prawdopodobnie z pana koszuli. Nie mam pojęcia. Najlepiej pod mikroskopem. Obejrzyjmy paproszki i włókna koszulki. W powiększeniu widać, że koszulka jest z bawełny. Teraz paproszki. So, dann nehmen wir mal die Co widać? Co to jest? Całkiem wyraźnie widać. Paproszki w Pębku składają się z tych samych Włókien, co jego koszulka. Da sieht man nicht Widać nie tylko Włókna, ale i kawałek Włosa. Proszę spojrzeć. Och in schwarz. Da sieht man auch ein kleines Stückchen von dem Haar. Schauen Sie doch mal. Und das rechts oben, das ist im oberen Rogu ist Ja. Die Fussel in deinem Bauchnarben, das ist alles pochodzą z koszulki, aber jak, wo sie da tam dostają? da überhaupt rein? Ja, ich schätze mal, dass Wooski schirają włókna z koszulki, te kłaczki gromadzą się wokół włosków. Ah, unter Fläche von. Ah, unter dann von. Tam się Zusammen und die sammeln sich erstmal um die Haare herum und weil nun mal der Bauchnabel eine Vertiefung ist, To zablyszy się inne Tyle teorii. Pani Heidenreich chce skonstruować model pępka. To będzie pierwszy eksperyment tego rodzaju. Ważne jest zastosowanie wełnianego materiału. Włoski na tkaninie symulują włoski na brzuchu. Całkiem dobrze widać, tu wystają I są takie kręcone jak prawdziwe Rzeczywiście, mamy powierzchnię brzucha, potrzebujemy bębka. Musimy trochę wypchać, Björn ma okrągły brzuch Podczas gdy Izabel i Björn szukają odpowiednich materiałów Pani Koka szywa model brzucha Zpełniana powierzchnia symuluje owłosioną powierzchnię brzucha. To Ma nawet pępek, perfekcyjny. Twój nie jest taki duży. Tak, ale chciałbym wiedzieć, czy byłoby inaczej, gdybym ogolił brzuch. Pani Koka szyje nowy model z gładką powierzchnią. Wygląda dobrze. Gładki, bez włosków. Mamy dwa modele. Jeden z włoskami, jeden bez. Jaki materiał będzie się o nią ucierał? Chyba materiał koszulki. Nic pod nią nie mam. Mogę poświęcić t-shirt dla nauki i dla Jerna. T-shirt posłuży jako materiał w eksperymencie. Co to? To urządzenie do ścierania materiału. Tu przeprowadzimy próbę. Co tam się dzieje? Założymy model. Nałożymy próbkę materiału. Wtedy materiał pocierał powierzchnię brzucha. Tak. Próbka dotyka pęka i zobaczymy, czy znajdziemy w nim czerwone włókna. Tą maszyną testuje się wytrzymałość materiału. Dziś założono tu model pępka i materiał z koszulki. Izabel chce nagrać cały proces. Kamera ustawiona. Można zaczynać. Mamy przerwę. Idziemy na kawę? Zasłużyliśmy. Godzinę później. Teraz to zdejmiemy. Rzeczywiście coś tam jest. Tego się nie spodziewałam. A z prawej nic nie ma. Ten jest gładki i nie ma kłaczków. Obejrzyjmy to na podglądzie. Oba pępki były puste, po lewej owłosione, po prawej gładki. W pół godziny po lewej zbierają się pierwsze kłaczki. Po godzinie w owłosionym pępku zebrało się więcej włókien. Jan! Znaleźliśmy odpowiedź. Zupełności. Jeśli nie chcesz mieć kłaczków w pępku, musisz zgolić brzuch. Niekoniecznie. Chyba, że będziesz nosił ten t-shirt. Bardzo sexy. Dziękujemy pani Heidenreich. Do widzenia. Kiedy wieczorem będę czyścił pępek, będę o pani pamiętał. To niekonieczne. to